Witamy wszystkich serdecznie. Jesteśmy na prezentacji Radomiaka Radom na sezon 2025-26. Z nami Michał Kaput, środkowy pomocnik Radomiaka. Michał, jak wrażenia po dzisiejszej prezentacji? Wyglądała naprawdę, naprawdę okazale.
Na pewno wrażenia są bardzo pozytywne. Pamiętam, na ostatniej takiej prezentacji nie udało mi się jeszcze być, bo dołączyłem później, więc to moja pierwsza na stadionie, więc na pewno jest to pozytywne przed zbliżającym się sezonem. Tym bardziej o tej godzinie, że przyszło tylu kibiców i to na pewno nas cieszy.
Dzisiaj właśnie, tak jak wspomniałeś, bardzo wielu kibiców, fajny doping. Czy takiego samego dopingu spodziewacie się w niedzielę w meczu z Pogonią? Bo zapowiada się sold out. Chyba już nawet jest.
Wiemy, że będzie na pewno dużo więcej kibiców, więc na pewno będzie jeszcze głośniej. I na to liczymy. Wiemy, że możemy liczyć na naszych kibiców w każdym meczu i w każdym meczu to udowadniali, więc w tym sezonie myślę, że będzie tak samo.
A jakiego sezonu możemy spodziewać się od drużyny i od Ciebie indywidualnie? Jakie są oczekiwania przed zbliżającym się sezonem, bo za nami już okres przygotowawczy.
Ja mam nadzieję i głęboko w to wierzę, że będzie to wyjątkowy sezon dla Radomiaka i tak uważam. Niech tak będzie.
Dziękujemy bardzo i co, życzymy jak największej liczby goli, jak najwięcej liczby występów.
Dziękuję bardzo.
Witamy wszystkich, z nami Mateusz Cichocki, środkowy obrońca Radomiaka. Mateusz, jak dzisiejsza prezentacja, bo wyglądała dość spektakularnie.
No tak, jak każda poprzednia, prawda? Co roku tutaj włodarze dodają coś nowego, jakieś nowe smaczki, więc no trzeba przyznać, że dzisiaj wyszło super. Myślę, że wszyscy nowi zawodnicy są pod wrażeniem. Ja osobiście też byłem, więc widać, że się rozwijamy, idziemy cały czas do przodu.
Za nami mecze sparingowe, za chwilę rozpoczynamy sezon. Ty wystąpiłeś w kilku meczach, widać, że nie ma śladu po kontuzji, wyglądasz naprawdę dobrze. Jakie twoje oczekiwania, takie indywidualne przed zbliżającym się sezonem?
Indywidualnie, no przede wszystkim czuję się dobrze, można powiedzieć, że nie ma już śladu po kontuzji, gdzieś tam powoli wchodzę w taki rytm meczowo-treningowy, z naciskiem na meczowy. Moje oczekiwania, no chciałbym jak najbardziej przekonać do siebie trenera, myślę, że po części mi się to powoli udaje. Liczę na jakieś minuty, tylko ciężką pracą jestem w stanie to sobie gdzieś tam zagwarantować, więc ciężka praca na treningach i jakieś minuty na meczu.
Mateusz, dziękujemy, życzymy powodzenia i jak najwięcej minut i żeby więcej nie pojawiła się taka przypadłość, odpukać.
No, odpukać oby nie. Dziękuję.
<laughs> Dziękuję bardzo, pozdrawiam.